Dzień dobry. Oglądasz Umiem, bo rozumiem język polski. Zapraszam na kolejny odcinek, a w nim środki stylistyczne. W dzisiejszej części Umiem powiemy o zabiegach językowych, o środkach stylistycznych, aczkolwiek taka wskazówka i wyjaśnienie nie o wszystkich. Środków stylistycznych jest bowiem mnóstwo. Ten odcinek nie wyczerpuje tematu. Dzisiaj powiem o ośmiu, no takich najczęściej występujących środkach stylistycznych. Mianowicie będzie mowa o epitecie, porównaniu, metaforze, czyli inaczej przenośni. Powiem w tym odcinku, czym jest animizacja, personifikacja, peryfraza, czyli omówienie, oksymoron oraz hiperbola, czyli przesadnia. A zatem zapraszam na wybrane środki stylistyczne. Pierwszy z środków to epitet. Cóż to takiego? Tu masz dwa przykłady. Alabastrowe dłonie i uroczy uśmiech. Zwróć uwagę, że ten ostatni, uroczy uśmiech, dostarcza nam w miarę szczegółowych informacji. Mogę wyobrazić sobie, jak ten uśmiech wygląda. Tak samo jeśli chodzi o dłonie. To nie są jakieś tam dłonie, ale one mają tutaj dodatkowe określenie. Dłonie alabastrowe. W związku z tym powiemy, że epitet to będzie wyraz, który podkreśla charakterystyczną cechę jakiejś osoby albo przedmiotu, pojęcia czy też stanu. Po co używa się epitetów w tekstach? Po pierwsze, one wzmacniają obrazowość opisu, powodują, że jest nam łatwiej wyobrazić sobie pewien przedmiot czy pewne zjawisko, wpływają na plastyczność wypowiedzi. Drugi z środków stylistycznych, o którym mówimy dzisiaj, to porównanie. Porównanie masz tutaj, lewa strona, kobiety przy studniach brzemienne jak grusze. Porównanie rozpoznasz chociażby po tym elemencie, po słowie jak. O porównaniu powiemy, że jest to zestawienie dwóch elementów, które są podobne ze względu na jakąś wspólną cechę. I tym składnikiem spajającym te dwa elementy może być to słowo, które występuje w tym przykładzie, czyli wyraz jak, ale także może pojawić się jakby, niby, na kształt albo też niczym. Po co używa się porównań, czyli funkcja porównania w tekście? Otóż służy ono uwypukleniu, uwydatnieniu cech jakiegoś zjawiska i także wpływa na zwiększenie obrazowości opisu. Kolejny środek stylistyczny to przenośnia, czy też metafora. Tutaj mamy przykład. Nie depczcie przeszłości ołtarzy.
O cóż chodzi w metaforze? Otóż zwróć uwagę, że nikt nie będzie dosłownie rozumiał tego tutaj fragmentu. Nie chodzi o to, żeby deptać jakiekolwiek ołtarze. Metafora bowiem polega na tym, że poszczególne elementy, które ją tworzą, tracą swoje pierwotne znaczenie i tworzą zupełnie nową całość semantyczną, czyli metaforę odczytujemy w całości, a nie patrząc na poszczególne znaczenia poszczególnych składników danego wyrażenia czy danego wypowiedzenia. Jaką funkcję metafora pełni w tekście? Otóż przede wszystkim działa na emocje, daje taki efekt zaskoczenia i pozwala także na tworzenie zupełnie nowych, nieszablonowych, niebanalnych skojarzeń. Animizacja, kolejny środek stylistyczny, zwana jest także inaczej ożywieniem. Polega ona, że przedmiotom, zjawiskom, pojęciom nadaje się cechy istot żywych. I tutaj mamy przykład takiej animizacji. Biegają wieści pomiędzy prostotą. Wieści, czyli jakieś informacje. No one raczej nie biegają. Bieganie jest cechą, która jest przypisywana istotom żywym. Biegać mogą zwierzęta, biegać mogą ludzie. Funkcja animizacji w tekście po pierwsze powoduje, że opis jest dynamiczny, po drugie wpływa na zwiększenie obrazowości opisu. Personifikacja to kolejny z środków stylistycznych. O personifikacji mówimy też inaczej uosobienie. Polega ten środek na tym, że przedmiotom, zjawiskom, pojęciom przypisuje się, czyli nadaje się cechy, ale ludzi. I tutaj masz dwa przykłady takich personifikacji. Wiatrak ręce ogromne rozłożył. No oczywiście ręce to jest element przynależny człowiekowi. Trudno, żeby wiatrak miał ręce, czyli tutaj mamy tę personifikację. Drugi przykład, księżyc idzie srebrne chusty prać. To człowiek może coś prać, a nie księżyc. W związku z czym tutaj mamy te dwa przykłady personifikacji. Funkcja uosobienia w tekście, personifikacja będzie powodować, że opis staje się dynamiczny, czyli tak samo jak było w przypadku animizacji, a także potęguje ekspresję wypowiedzi. Peryfraza, czyli omówienie. Na czym polega? Jest to zastąpienie wyrazu oznaczającego cechę, przedmiot, czynność przez rozbudowany opis. I tutaj masz przykład takiej peryfrazy. Pochodzi ona z utworu Mikołaja Sępa Szarzyńskiego On srogi ciemności hetman. Za pomocą tego rozbudowanego opisu Określa się postać, o której mowa jest w wierszu Sępa Szarzyńskiego. Tą postacią jest szatan. Czyli jak widzisz, peryfraza jest swego rodzaju taką zagadką troszeczkę. Jaką funkcję ona w tekście pełni? Otóż po pierwsze pozwala na uniknięcie powtórzeń, a druga cecha czy druga funkcja peryfrazy to uwypuklenie cech przedmiotu w sposób obrazowy. Ostatni z środków stylistycznych, przedostatni, przepraszam, bo jeszcze będzie jeden. Przedostatni z środków stylistycznych, o którym dzisiaj opowiem, to oksymoron. Oksymoron, zacznijmy od przykładu. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu, fragment ze stepów akermańskich. I zwróć uwagę, że mowa jest tutaj o oceanie, ale z drugiej strony mówi się tutaj, że jest to suchy przestwór. No trudno, żeby ocean był suchy. I dlatego powiemy, że mamy tu zastosowany oksymoron, czyli zestawienie pojęć sprzecznych, wykluczających się pod względem znaczeniowym, czy też pojęć przeciwstawnych. Jaką funkcję oksymoron pełni w tekście? Otóż tworzy efekt zaskoczenia. I teraz ten ostatni środek stylistyczny, mianowicie przesadnia. Częściej jednak um, usłyszysz taką nazwę jak hiperbola. Hiperbola to będzie wyrażenie, które polega na wyolbrzymieniu jakiegoś zjawiska. Wyolbrzymiony opis tego zjawiska, wyolbrzymiony opis przedmiotu, przesadne uwypuklenie jakiejś cechy. I tutaj mamy taką hiperbolę. Zawarta jest ona w wierszu Juliusza Słowackiego pod tytułem Hymn sto mil od brzegu i sto mil przed brzegiem. Czyli tutaj mamy pokazane, jak daleko od brzegu i jak daleko, jak daleko na morzu znajduje się podmiot liryczny. Chodzi tutaj o to, aby uwypuklić, że ta odległość jest rzeczywiście ogromna. Funkcja, którą hiperbola pełni w tekście, to jest podkreślenie ekspresji wypowiedzi. Na hiperboli, czyli na przesadni, dzisiejszą część Umiem, bo rozumiem kończymy. Przypominam, że to, co dzisiaj tutaj omawiałam, to, co dzisiaj pokazałam, to tylko i wyłącznie wybrane środki stylistyczne. Jest ich zdecydowanie więcej. Ja skupiłam się na tych, które w tekstach poetyckich znajdziesz najczęściej. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.